Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Hadesa. Moi drodzy, zaczynamy w tym samym miejscu, w którym wczoraj skończyliśmy. E, gra zapisuje się automatycznie po wejściu do komnaty, e, czyli tutaj musimy ponownie sobie odblokować broń, wziąć łuk i poznać kostka.
There we go. Coronacht, the Heartseeker. Let's deal some death. Psst, over here! What the?
Jeszcze raz ten sam dialog.
Nice place you got here, boyo. Name's Skelly, how's it going? But enough with the small talk already. I'm here to do a job. So let me have it. Give me everything you got.
Z ręką na sercu wam mówię, naprawdę mógłbym parę tych dialogów słuchać po kilka razy, tak jak właśnie to robię, bo są tak pozytywne, są tak fajnie zrobione.
I don't remember having you on payroll, mate.
<laughs> Oh, I'm not about to rat my sources, pal. Just try and beat it out of me.
Dobra, nie będziemy kostka już tłuc.
If you insist.
Weźmiemy sobie, weźmiemy sobie miecz, sprawdzimy gablotę, dołożymy sobie upominek mm, czarna chusta, no i można, można wychodzić.
Got something new to try. Should help.
Także dzisiaj drugi, e, druga próba wyjścia z podziemi.
Again.
Postaram się znowu nie spoilerować zbytnio e, tym, co już wiem.
The thunder. Is that...
Teraz, no, z czym się kojarzy piorun? No oczywiście z In the name of Hades.
Is this really him? Okay. In the name of Hades, Olympus, I accept this message.
Czy to on?
Greetings there, young man. Look, your father's always been rather difficult, and he's not so much as called in quite some time. You'll have a better home where you belong, here on Olympus. And to help you on your journey, have my blessing.
Zeus pięknie narysowany, piękne pioruny wokół głowy, piękny piorun ogromny w ręku dzierży i e, dary od e, Zeusa to uderzenie pioruna, które, e, przy którym atak wywołuje błyskawicę, wystrzał to błyskawica albo odskok to błyskawica. Czyli znowu mamy na początkowym etapie gry poznajemy bóstwa i każdy z tych bóstw oferuje nam, można powiedzieć, podstawowe dary, które dotyczą albo ataku, albo wystrzału, albo odskoku. Weźmiemy sobie znowu atak. Bardzo lubię, e,
Lord Uncle Zeus lending his support. Never thought I'd see the day.
bardzo lubię ten, e, to, ten dar od Zeusa, bo zwróćcie uwagę teraz, co się stanie przy, przy uderzeniu.
Or night. Whatever. That's what you get.
Latają wokół mnie takie malutkie piorunki. Tutaj mamy coś.
Composed of such innumerable, ever-shifting, interlocking chambers, the underworld of Lord Hades all but guarantees the dead shall there remain until the end of time.
I tutaj zrobię króciutką przerwę. Moi drodzy, to co tę grę absolutnie wyróżnia i sprawia, że każda jest zupełnie inna, tak jak właśnie każda inna była bitwa w World of Tanks, to to, że tej gry nie można się do końca nauczyć. Możemy poznać przeciwników, możemy poznać bóstwa i ich dary, możemy poznać mechanikę gry, ale nigdy nie poznamy dokładnie planszy, ponieważ tutaj E, komnaty nie są generowane losowo w tym sensie, że ich wygląd jest losowy. Komnaty mają z grubsza, znaczy jest tam jakby kilkanaście różnych wersji tej, różnych komnat i one się powtarzają, ale to, co dostaniemy w kolejnej komnacie, zawsze jest losowe. I to jest właśnie niesamowite, ponieważ nigdy nie możemy sobie tak jakby z góry ustalić, jaką ścieżką pójdziemy, którą komnatę wybierzemy, aby dostać konkretny dar, żeby na przykład na końcu mieć to. Nie. Jest, raz dostanie, raz dostaniecie nawet na początku dar, powiedzmy, od Ateny, innym razem na początku to będzie dar od Zeusa, innym razem to będzie dar na przykład od, kto jeszcze wystąpił w ostatnim odcinku, Demeter. Tak więc nie ma szans, żebyście w jakiś sposób sobie stworzyli wizję idealnego przejścia tej gry. Dlatego, że te komnaty się mm, zmieniają.
Good thing I'm not dead.
A jak to jest wyjaśnione fabularnie? Ano dlatego, że podziemia są skonstruowane tak, żeby żaden z umarłych, a właśnie tutaj tymi, z tymi umarłymi walczę, to są właśnie ci wszyscy umarli, żeby w tym zmieniającym się wciąż labiryncie nie mieli po prostu szans ucieczki.
Bring it.
E, to wszystko naprawdę ma bardzo fajnie, e, to co to się w tej grze dzieje, jest bardzo ciekawie wyjaśnione. Każdy aspekt tej gry jest e, dobrze w jakiś sposób umotywowany, z czego on się bierze.
Thank the gods.
O, coś czego nie było, czyli jakieś serduszko, to wygląda tak z jakimś wypełnieniem. I to jest akurat rzecz, która się w tej grze bardzo przydaje, bo nic tak w grze o umieraniu nie jest potrzebne, jak oczywiście życie. Czyli to już trochę zdradzę, że tutaj to serce symbolizuje mm, nasze punkty, punkty zdrowia. A jak widzieliście wczoraj, tutaj punkty zdrowia się traci bardzo szybko.
A centaur heart.
Serce centaura, tak dokładnie się to nazywa, i zyskujemy za nie jednorazowo dwadzieścia pięć maksymalnego zdrowia. To nie jest, moi drodzy, leczenie, to jest zdrowie. I to jest właśnie e, bardzo ciekawe, ponieważ to leczy nas o tę wartość, którą dostajemy, ale jednocześnie podwyższa maksymalny poziom zdrowia. Czyli jak zbierzemy tego na przykład pięć takich serc centaura, to nasze maksymalne łączne zdrowie wzrośnie o sto dwadzieścia pięć. Z bazowych pięćdziesięciu zrobi się w tym momencie sto siedemdziesiąt pięć. I to jest, jak się pewnie domyślacie, w tej grze mega ważne, żeby tego zdrowia mieć. Aha, co jeszcze jest inna rzecz piekielnie ważna. Za każdym razem, kiedy umieramy, zaraz wam to pokażę, żeby nie być gołosłownym. Zwróćcie uwagę teraz, że no chodź tu.
A chthonic key.
Mam inne dary, ponieważ za każdym razem, gdy umieram, ta gra tak naprawdę się resetuje. Resetuje się to, ile zebrałem złota. Resetują się wszystkie dary, przechodzi tylko ta waluta, którą tutaj widzicie obok mojego, o tu dokładnie, w tym miejscu. I tam jeszcze parę innych rzeczy, ale to, to dotyczy jakby Zagreusa bezpośrednio, czyli jego umiejętności i zdolności, one wszystkie się kasują, czyli nie ma czegoś takiego, że dobra, powiedzmy przejdę trochę tej gry i będę miał parę umiejętności, potem połączę je z kolejnymi i w końcu mi się uda.
This can unlock something back home.
Nie, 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 nie. <laughs> Po prostu zaczynacie za każdym razem kolejną grę goli i wesoli.
Romance.
Macie znowu pięćdziesiąt punktów zdrowia, macie znowu podstawowy miecz, e, żadnych umiejętności specjalnych, żadnych darów.
Oh, it's her.
O, a kto to jest? Serduszko. No, kto, kogo może symbolizować serce w starożytnej Grecji?
There must be a mess. Let's see here. Hi there. In the name of Hades, Olympus, I accept this message.
Why, hello, hello there, little godling.
<laughs>
I have to say you're quite the specimen, and so I've decided I shall aid you for the moment. You interested?
Nie, nic nie mówię, ale Afrodyta jest naga. Jedyne ubranie jej to bardzo długie włosy. No i znowu kilka różnych, mm, kilka różnych darów od Afrodyty. Atak specjalny zadaje więcej obrażeń i wywołuje osłabienie. Co daje osłabienie? Przez co najmniej cztery sekundy ofiara zadaje obrażenia mniejsze o co najmniej trzydzieści procent. Czyli atak specjalny, wystrzał i jako że mamy już dar, który nam daje coś do ataku, no to inny dar nie będzie już tam dawał czegoś do ataku, więc na przykład jest atak specjalny, wystrzał i ostatni lament umierającego. Po śmierci wrogowie zadają obrażenia innym pobliskim wrogom i wywołują osłabienie. O, to jest ciekawe, czyli przy okazji jak ubijamy przeciwnika, to e, on w jakiś tam tak jakby uszkadza innych przeciwników, zanim e, póki jeszcze oni żyją.
Interested? My power to break hearts? Sure, I don't see why not.
Także też się może przydać. E, może też to widzicie, może nie, możecie sobie ewentualnie zapauzować i zrobić podgląd na przykład po, e, po, po klatce na, na YouTubie. E, zwróćcie uwagę też, że każdy z tych darów również tak jakby widać w czasie walki, bo tak, widać pioruny, z tego co...
They absorbed my blow.
O, było blisko. Z tego co widzę również e, co jakiś czas widać takie fioletowawe odblaski, które symbolizują dar od Demeter.
The underworld's power.
E, więc teraz tak, tutaj jakaś sakiewka z czaszką. Czaszki chyba się na razie boimy, nie, nie wchodzimy tam, więc weźmiemy sobie znowu serduszko, czyli znowu jakiś dar od Demeter. E, więc widać, że wszystkie, o, teraz właśnie było widać i żółto, czyli piorun od Zeusa, i fioletowo, czyli dar od Demeter.
No.
E, to wszystkie te dary, które mamy, one w jakiś sposób się objawiają w, w czasie naszej walki.
Olympus, I accept This message.
Więc to nie jest tylko takie, wiecie, na przykład plus dwa do ataku, jak w er pe gach, tylko to jest plus dwa do ataku, ale to też jednocześnie to wszystko się na tym ekranie dzieje i to też jest świetne. Atak specjalny, czyli znowu ten sam dar możemy wybrać, w sensie ten poprzedni, który był do wyboru, nie wziąłem go, to teraz się ponowił. Miłosny wystrzał to, yy, miłosny strzał to jest dotyczy wystrzału, a inna liga częściowa odporność na obrażenia od ataków pobliskich wrogów. dziesięć procent zmniejszone obrażenia, bierę. Bo tak jak mówię, rzadko używam, tu jakaś jest stud-, nie wiem, jakaś mis, misa, tak? Stud-, studnia Charona.
Let's see what's in here.
Mamy siedemdziesiąt sześć kasy, za trzydzieści osiem możemy kupić sobie przywrócenie dwudziestu dziewięciu życia. Na razie mam życia trochę. Pasywny atak zadaje trzydzieści procent obrażeń. To może być ciekawe, czyli trzydzieści procent więcej do ataku przez sześć potyczek.
Coin goes in, that goes out.
Dobra, wezmę sobie. Wrzucam monetę i wychodzi to. No, prawie jak normalnie w maszynie z napojami. Teraz mamy symbol z czaszką, tak?
Uh-oh.
Więc czaszka znaczy takich jakby... E, już mogę wam zdradzić, no bo to nie będzie wyjaśnione oczywiście, jak większość rzeczy w tej grze. E, czaszka taka mała oznacza po prostu małych minibossów. Znaczy małych minibossów. Oznacza minibossów. To są, to, to nie są przeciwnicy tacy naprawdę tacy, wiecie, bardzo, bardzo trudni. To są tacy mocniejsi przeciwnicy niż takie zwykłe mobki na, na mapie, ale sporo słabsi niż główni bossowie.
Had enough.
Trójząb. No, kim może być trójząb? Oczywiście jest to...
It's Uncle number two. It's got to be. Then, in the name of Hades, Olympus, I accept this message.
Dlaczego Zagreus mówi, że to wuj? No bo tak, jeśli Hades to jego ojciec, a Zeus to rodzony brat ojca, no to dla Zagreusa są to wujkowie, tak? Posejdon tak samo jest bratem Zeusa, bratem Hadesa, więc jest wujkiem Zagreusa. Więc oczywiście jest to Posejdon.
Ahoy there, little Hades. You recognize your uncle, do you not? We've a lot of catching up to do, but first things first. You get yourself out of that dour underworld. As for me, I'll see if I can stir things up a bit to cover your advance.
The goods.
I teraz tak, zwróćcie też uwagę, że dary mają również swoją rzadkość. Są dary zwykłe, są dary rzadkie, są też dary epickie. I teraz tak, co mi daje rzadki odskok fali? Odskok zadaje obrażenia obszarowe i odpycha wrogów. Fajne. Zatopiony skarb, otrzymujesz losowy zestaw. Yy, I teraz mamy w końcu legendę, tak? Czyli kryształy, to są takie właśnie, no kryształy. Ten taki fioletowy, taka fioletowa łezka to jest ciemność, pozwala rosnąć w siłę i ciemności używamy w lustrze nocy, jak sama nazwa wskazuje.
Obol Charona to nasze złoto, czyli do kupowania przedmiotów podczas próby ucieczki. Gdy umrzesz, tracisz wszystkie oszczędności. Czyli tak, kryształów nie tracimy, ciemności nie tracimy, tracimy złoto, czyli obol Charona, no i oczywiście zdrowie. I leczenie. Twoje całkowite życie wynosi tyle. Utrata cał-, całości zapewnia szybki powrót do domu Hadesa. To daje nam zatopiony skarb, ewentualnie nagroda oceanu. Wszystkie nagrody, czyli kryształy, ciemność i obol Charona w komnatach są więcej warte o sześćdziesiąt procent. Wydaje mi się, że na razie mniej interesują mnie dodatki typu właśnie waluty. Bardziej może być mi potrzebne coś, co mm, da mi troszkę więcej, na przykład tak jakby tak ofensywnie, czyli odskok, bo będzie zadawał obrażenia, plus jednocześnie będzie, e, uszk-, będzie odpychał wrogów.
Looks like I caught a big one.
Co znaczy odpychanie?
Power of the sea should be of help.
Wejdźmy sobie do tego odskok fali na odskok. A, tutaj nie ma akurat y, legendy to odnośnie odpychania, no ale chyba samo przez się można zrozumieć, co znaczy, o właśnie, tak?
Wretches!
Czyli przy odskoku ten wróg po prostu jest odpychany ode mnie, co z jednej strony jest mało przydatne, bo może na przykład być tak, że musimy wtedy tego wroga gonić, no ale z drugiej, kiedy znajdziemy się na przykład wśród kilku wrogów, na przykład w środku jakiegoś tłumu pięciu, dziesięciu przeciwników, no to nagle się okazuje, że takie odpychanie jest na wagę złota, ponieważ ci przeciwnicy się są roz, rozpychani na boki i mamy troszkę więcej miejsca do, do ataku.
A key to a weapon.
Także tak, to już wiemy, że jest obol Charona, to już wiemy, że jest owoc granatu, więc weźmiemy sobie co, złoto czy granat? Weźmy sobie chyba, chyba weźmy sobie granat, bo granat nam pozwoli zwiększyć którąś, któryś z darów, znaczy jego poziom. O właśnie, w takiej sytuacji, kiedy na przykład jestem wśród czterech wrogów, czy tam nawet pięciu, to odpychanie okazuje się być bardzo, bardzo przydatne.
A poem of power.
I teraz tak, co mogę sobie ulepszyć? Atak, odskok albo zmniejszenie obrażeń. No oczywiście e, najlepsze będzie zwiększenie e, czegoś, co dotyczy ataku, chociaż zwróćcie uwagę też na procenty, bo tak, tutaj przy ataku wywołuje piorun, który zadaje dziesięć uszkodzeń, wzrost jest na czternaście, czyli wzrost jest w sumie niewielki. Tutaj przy odskoku, obrażenia odskoku z czterdziestu dwóch na sześćdziesiąt trzy, czyli tak, po pierwsze większe obrażenia już są bazowe odskoku, a po drugie jest duży przyrost, bo o dwadzieścia jeden, a zamiast czterech. Ale z drugiej strony odskoku używam rzadziej niż ataku, więc pozostańmy przy, pozostańmy przy, yy, przy ataku.
They must have lots of these upon Olympus.
I znowu kluczyk z symbolem czaszki, czyli jakiś miniboss, ewentualnie ciemność. Eee, weźmy sobie ciemność. Na razie nie róbmy sobie przy drugiej grze, nie utrudniajmy sobie życia. Mamy znowu pułapki. Widzimy, czyli trzeba unikać tego wchodzenia w tę, w tę strefę wybuchu tej pułapki.
Pewnie znowu możecie zaobserwować, teraz już widać w sumie trzy rzeczy przy, przy moim ataku, że tak, po pierwsze pojawiają się pioruny, po drugie pojawia się to osłabienie na fioletowo od Demeter, a po drugie pod moimi nogami cały czas pojawia się taki wybuch wody.
Look what I found.
Skąd? No od Posejdona, ponieważ jest to dar Posejdona. Otóż to, widzicie? I to jest właśnie kolejna rzecz, którą widać e, na żywo, tak? Czyli te wszystkie dary mają swoją, e, są narysowane, są pokazane, czyli tak naprawdę można nawet, w sumie jak ktoś tę grę zna dobrze, to nawet nie wiedząc, jakie ma, macie dary, można z grubsza powiedzieć, no jest to, to się tak szybko dzieje, że może być trudno określić wszystkie dary jednocześnie, no ale widząc na przykład ten wybuch wody, można śmiało stwierdzić, że raczej jest to coś związane z Bogiem, z Bogiem wód i oceanów, czyli właśnie z Posejdonem.
Never gone this far.
Jak widzicie, teraz mi idzie troszkę lepiej. Wcześniej moja komnata rekordowa to była jedenasta, w tym momencie jest już, uwaga, uwaga, dwunasta, czyli poszedłem o krok dalej. Dlaczego? No bo czegoś się trochę nauczyłem. Dostałem trochę więcej daru, bo wcześniej miałem chyba dary od dwóch bóstw, czyli od Artemidy i od, yy, od Ateny. Teraz mam dary od trzech bóstw, czyli już jest troszkę lepiej. Tutaj mam jakąś komnatę bez wrogów, co jest bardzo fajne. Zbadaj.
Beyond the present chamber lies the outermost perimeter of Tartarus, promising terrifying dangers far beyond the Underworld Prince's reckoning.
Czyli chyba wszystko wskazuje na to, że jestem dość blisko wyjścia.
And I can reckon quite a bit.
Komnata jest darmowa, mam tylko do wzięcia tutaj zdrowie.
That ought to keep me going for a bit.
E, co dalej? No teraz widzimy tutaj inny symbol, jakąś, jakąś czerwoną kluchę w, w jakiejś obroży kolczastej i symbol czaszki, ale już trochę inny, ponieważ ten symbol ma dwie strzałki i gwiazdkę, czyli to już nie będzie boss, mini boss, to już będzie pełnoprawny boss. Pierwszy boss, na którego wchodzimy.
Well, this is awkward.
Halt, Zagreus. Not one step further.
Megaira.
Come on, Meg. Haven't we had more than enough of each other by now? Besides, don't you have someplace else to be?
Super jest to, że Zagreus jako członek rodziny, e, dla nas jest to Megaira, tak? Jedna z furii, e, a to jest jego, jego rodzina, więc to nie dla niego Megaira, to jest Meg, tak? Więc on traktuje wszystkich w sumie tak, jakby to byli jego dobrzy znajomi, no bo to w końcu jest jego rodzina, więc nie, nie musi do nich mówić na przykład pani Furio Megairo, tylko to jest po prostu w skrócie Meg. I takich, odnie-, takich właśnie skrótów w tej grze też jest sporo, e, przy kolejnych okazjach.
Your father sent me. All in all, I'd rather be on your bad side than his. Now you can turn back like a good little man, or I can send you home the painful way. What'll it be?
Możecie się już pewnie domyślać, że e, Megaira nie jest tutaj z własnej woli. Jak sama powiedziała, ojciec mnie tu przysłał, twój ojciec, czyli e, to Hades w jakiś sposób e, rozkazuje e, mieszkańcom domu e, powstrzymać Zagreusa. Wcześniej byli to e, jakieś tak mniejsze, mniejsi umarli, e, a teraz to już są poważne, e, poważne sprawy, poważni przeciwnicy, bo jest tutaj Megaira, pierwsza z Furii. E, No i ona sugeruje nam delikatny odwrót i powrót do domu. Inaczej to ona nam w tym odwrocie pomoże. E, więc co, no nie pozostaje nam nic innego jak stoczyć tę walkę z Megairą.
I'll have to go with the painful way.
I klikamy.
A man after my own heart.
No i tu od razu mówię, będzie trochę klikania.
I feel your pain.
Tutaj w przypadku walki z tymi dużymi bossami nie opłaca się mieć takiej techniki, jak, jak miałem ją wcz-, jak miałem wcześniej, czyli wpadania na, na tych przeciwników w taki bezpośredni sposób, że po prostu, wiecie, podbiegam i, i go tłukę, licząc na to, że, że go pokonam, e, swoją, wiecie, siłą niesamowitą.
Hold it right there.
E, ci duzi bossowie mają już o wiele dłuższy pasek życia, e, mają już troszkę bardziej skomplikowane techniki.
Run. You better run.
O właśnie, na przykład jedną z nich jest taka technika, że, y, wrzuca mi jakieś wybuchające kółka pod nogi. Dodatkowo ona przyzywa, e, tych, tych pomniejszych, e, przeciwników, więc tutaj walka z nią już nie jest taka łatwa. Na późniejszych etapach można walić się z nią, wiecie, tak twarzą w twarz, e, ale na początku warto zachować troszkę, chociaż odrobinkę. O, otóż to, widzicie? Ona ma jakieś ataki obrotowe, jakieś przyzwania, cuda niewidy i te ataki też się zmieniają. Bo to nie jest tak, że jeden ten boss już zawsze będzie tak samo walczył. Szczególnie, że mam trzydzieści sześć zdrowia, bo mnie jeszcze tłuką te ma-, małe mopki. O właśnie, mam dwadzieścia cztery. No nic, udało się. Udało się Furię zbić do, do połowy H P. E, co i tak powiem wam szczerze, jest dla mnie sukcesem dużym, bo moja pierwsza próba, e, pokonania jej sko-, zakończyła się bardzo szybko. A.
You little fool.
<laughs> Jednym strzałem dwanaście H P, które było mi potrzebne. Tyle. Megaira, e, pokazała mi, że wracam do domu.
Ah, oh, cheers for that, Meg.
I powtarzamy sekwencję rozmów z mieszkańcami.
Ah, I, um, hello? Oh, wow, so Megara herself got you last time.
Hypnos.
That must have been intense. She's fast and strong and beautiful and, um, anyway, I hope the fates are nicer to you next time.
E, Hypnos zawsze komentuje, jak wychodzimy, to zawsze komentuje, e, mm, komentuje naszą ostatnią śmierć.
Yeah, I hope so too. How goes it, Shades? Someone's at the desk next to the throne.
E, dobra, tu nikogo nie ma. Tutaj jest Achilles, więc pogadajmy sobie z Achillesem.
Keep at it, lad. I've known great men throughout my life, and I can always tell when someone's better than their circumstances. Fight like I'd fight out there.
I'll give them hell as you once did, Achilles. Though doubtless many of the Shades who stand against me first arrived in Tartarus because of you.
Achilles jest naszym dobrym przyjacielem, e, przy okazji też nauczycielem. E, pokazał nam parę technik wojennych. Ktoś stoi przy biurku. Dobra, po, po, porozmawiajmy sobie najpierw z psem.
How you holding up, boy? Eating well lately? All three mouths full and happy?
Each terrifying maw of the infernal watchdog Cerberus responds affirmatively.
Dobra, rozmowa z ojcem.
Who's that sniveling shade to your immediate left there, father? Already found someone new to do the busy work. And here I thought I was utterly indispensable.
That Shade boy is my newly designated contractor, one whose responsibility is to work on this house, though who shall pay for everything my subjects here do?
You're trying to guilt me into funding the exorbitant furnishings you desire.
Perhaps once we are finished with repairs for all the carnage you have sown throughout my realm, then we might finally have time for all the needed renovations that
Nice.
No okej. Zobaczmy sobie kontraktora.
Some sort of special offer for me, my good shade.
No i co? Możemy sobie dodać na przykład tak. Uzdrowisko w Tartarze kosztuje nas zero. No to super. Więc dodana komnata. E, niedostępna w inny sposób komnata, którą można znaleźć nieustannie w nieustannie zmieniających się podziemiach. Czyli e, w uzdrowisku nasze życie zostanie uzdrowione, e, jeśli tylko sobie te, to kupimy.
Work authorized. A fountain chamber in the depths of Tartarus sounds like an excellent idea.
Czyli jest szansa, że w tych zmieniających się podziemiach e, trafimy na komnatę, która nas, e, która będzie nas mogła uzdrowić.
What's that there? Something from the Fates?
Tu mamy e, różne możliwości dekoracji domu, na przykład wykończenie e, skrzydł wielkiej sali, jakieś zasłony. To jest takie możliwość y, wydania naszych ciężko zdobytych kryształów właśnie na po prostu aspekt wizualny, e, czyli możemy na przykład w sypialni basenik y, dokupić albo jakiś dywan. Tu jakieś zlecenie, na przykład lista mniejszych przepowiedni Moir. Wypełnij przepowiednię Moir, otrzymaj za to nagrody. To kosztuje dwadzieścia, dwadzieścia kryształów, których nie mam, więc na razie to wszystko, na co mnie stać. Co my tu jeszcze możemy zrobić? Tu jest jakieś coś już...
What once was a small lounging area within the House of Hades now is sealed off, in utter shambles since the multi-headed Cerberus tore the space apart. Warning.
Cerberus destroyed the lounge again.
Czy okazuje się, że po tym jak uciekliśmy, e, to Cerber bardzo po nas płakał, a tutaj stała przecież Nyx, której teraz nie ma.
Nyx must be someplace else.
Także, e, no właśnie, coś... Ta, cały czas ten dom Hadesa się zmienia i cały czas te postacie mają coś nowego nam do powiedzenia, o ile oczywiście w tym domu są. Taki trochę urywany materiał, ale chciałem tylko e, dokończyć, jako że Nyx nie ma na swoim miejscu, no to przechodzimy, przechodzimy dalej. E, nasz pokoik w sumie tutaj się niewiele zmieniło, ale jako że mamy czterdzieści e, jednostek ciemności, możemy znowu ulepszyć sobie e, coś z lustra nocy, czy na przykład możemy sobie dołożyć troszkę mrocznej obecności. Wcześniej było dziesięć procent, teraz będzie już dwadzieścia procent i możemy ewentualnie chtoniczną żywotność też za dwadzieścia procent i mamy już odrobinkę mocniejszą postać, bo dwadzieścia procent mocniejsze uderzenia od tyłu i dwa punkty zdrowia na każdą komnatę będą nam się regenerowały i możemy teraz dokonać, mamy już dodatkowo jeszcze dwa
All right, I'm ready. How's it going?
Been waiting over here.
klucze. Dwa klucze nie pozwalają nam na odblokowanie nowej broni, ale już przy trzech możemy sobie odblokować tarczę, przy czterech możemy odblokować sobie włócznie. Eee, myślę, że nagram jeszcze jeden odcinek z początków Hadesa, żebyście mieli obraz, jak to wygląda, a potem już e, kolejny odcinek będzie typowo z, mm, z mojej rozgrywki. Myślę, że najprościej będzie teraz się pożegnać i zakończyć odcinek rozmową z Kostkiem, bo to jest bardzo fajna postać, czyli to tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!
Let me give you a piece of advice, boyo. You run across a guy like me out there, you just give him a good stab right in the back without a second thought before he sends you crying back to Papa.
I'll keep that in mind, mate.